Oh, no Tośka, wreszcie. Wiaderka już nam nie będą potrzebne, bo wreszcie naprawiłem kibel po naszej wczorajszej masakrze.
Patryk, Patryk!
O co ci chodzi, szczurze?
Słuchaj, bo mleka już nie mamy.
Mleka już nie mamy. Tylko wiesz, Tośka, że ty mleka nie pijesz, tylko ja piję mleko. Chociaż sobie masz rację, mleka nie mamy. Dobra, Tośka. Więc ja pójdę do sklepu bliskiego. No. A ty tutaj zostań akurat, okej? Przy okazji akurat może założę jakąś maskę, bo przecież każdy by się przestraszył takiego lisa, który gada ludzkim głosem i chodzi na dwóch łapach.
No, przestraszyli się ciebie tak jak mnie, więc lepiej uważaj.
Hej, będę uważał spokojnie. Jakąś maskę, o już wiem, wiadra na głowę sobie założę i będzie zajebiście. No Tośka, ty tutaj zostań i widzimy się pewnie za 40 lat. Idę po mleko, pa. Dobra, już chyba poszedł. No. No już go nie słyszę, zostawił psa, ale dam sobie z nim radę. Już mam na sobie tą maskę, to mnie nie rozpozna. Duży dom ma, więc kto wie. Może sporo tutaj zdobędę kaski. Marcin, halo, Marcin, odezwij się, Marcin, halo, Marcin. O tak, chwila, telefonu nie wyciągnąłem. Marcin, halo, Marcin. Chwila, Marcin, halo. Halo, Marcin. Cio. Znowu poszedłeś na piwo? Tak. Dobra, słuchaj mnie, Marcin. No. Siedź w samochodzie, jak zadzwonię do ciebie znowu, to masz przyjechać, okej? Ja bez ciebie ten dom ograbię z jego oszczędności. No co? Lecę! No Jezus Maria. Dobra, weszłem jakoś i...
Hej, co tutaj jesteś? Kim jesteś?
Ja jestem przyjacielem twojego właściciela. Zapomniał pewnie ci powiedzieć, żebym przyszedł się tobą zająć.
Człowieku, w ludzkich latach jestem już starą babą.
No okej, jasne, już idę, ale muszę najpierw... Wiesz, bo twój właściciel chciał, żebym sprawdził mu kanalizację.
Sam już naprawił kanalizację w kiblu.
Wiem, ale...
No wracaj tutaj.
Ale muszę, idę srać!
Czekaj!
Da. Paweł, musisz to jakoś wymyślić. Jezus Maria, żeby mnie nie słyszał, to będę myślał w głowie.
Otwierać! Otwórz mi!
Ech, no dobra, już zaraz otworzę. Już myję ręce. No.
A teraz wynocha stąd, mówię, że dam sobie radę.
Ale pyskata jesteś, wiesz o tym?
Ja pyskata, zaraz ci dam.
Dobra, dobra, już nieważne. Dobra, więc ja jeszcze muszę coś zjeść, napić się wody. Nie będzie ci to przeszkadzało? Jestem przyjacielem w końcu twojego właściciela.
Mam nadzieję, że nie kłamiesz.
Dobra, jasne, już siedź, siedź, dobra. Zobaczmy, czy mają tutaj, nie mają jakieś wiadra, ale i takie <gasps> Ile złota! Mamy 64 złote. Tyle złotych, tyle złotych, ile złota, hehe. No tak.
Chyba psa nie skrzywdzisz, co nie?
No psa nie skrzywdzi, jesteś zbyt urocza.
Ale wiesz, że ja cię skrzywdzę za to, że chcesz okraść mnie i mojego właściciela? Chwila, już idę otworzyć drzwi i po niego idę. Patryk! Ej, wracaj! Patryk!
Dobra, spokojnie, słuchaj, słuchaj, już nie musisz, słuchaj, słuchaj. Dobra, chcę was okraść, ale może ty mu nic nie powiesz, a dam ci telefon nowy, proszę bardzo. Co sądzisz?
To jest przecież iPhone 14, ja chcę iPhone'a 15 przynajmniej.
No to za tyle sztabek złota, nie chwila, złotówek, kupię ci jakiegoś. Tylko nic mu nie mów, okej?
Ale i tak przecież zauważy, że jego wszystkie oszczędności zniknęły.
No w sumie racja. No to ja już może lepiej pójdę. Halo, halo, Ron, Maciek, Maciek, szybko, dzwonię do ciebie, Maciek, szybko, jest noc, szybko, szybko. Podjedź po mnie, podjedź, bo pies mnie goni.
Wracaj tutaj!
Jest ciemno jak w dupie, bo już jest noc na tym zadupiu. Szybko! Jadę, już jadę, a! Jezus, przestań, psie, co zrobiłeś z Pawłem?
Oj, nie chcesz tego wiedzieć. Czas teraz na ciebie.
Zostaw mnie. Dobra, więc mówicie, że mój pies was zatrzymał? No, zatrzymał was, bo no oszukałem go, że jestem twoim kolegą, a tak naprawdę chciałem was ukraść z Maćkiem. Przepraszam. Mogę już iść? Po pierwsze, chcieliście mnie okraść. Po drugie, zatrzasnęły się drzwi. I po trzecie, nie wypuszczę was, bo pewnie byście powiedzieli wszystkim, że poznaliście lisa, czyli mnie, który gada ludzkim głosem. I pewnie jacyś naukowcy by mnie chcieli zbadać.
A ja myślałem, że to maska. Chwila, dobra, już mam pomysł, słuchaj. Słuchaj, bo widzę, że masz fajną no, hawirę, widzę tutaj dużą sporo, więc może jakoś dogadamy. Nie, proszę pana, nie! Maciek, nie chcę żadnej fotowoltaiki. Chyba że wam chodzi o to, żeby ze mną zamieszkać akurat i byście mieli dostatek do jedzenia i picia. O, tutaj jest też Tośka.
Patryk, oni by mnie mogli wyprowadzać na spacery i karmić więcej niż ty.
No w sumie lepsze niż to chyba, niż więzienie, więc no. Dobra. Maciek, wpadłeś po raz pierwszy na dobry pomysł. Dobra. Więc Patryk, Lisia, Furasie, co sądzisz o tym, żebyśmy u ciebie i u twojego psa teraz zamieszkali? Ja i Maciek, mój brat. I moglibyśmy po prostu, wiesz, mieszkać razem. Nikt by się nie dowiedział o tym, że chcieliśmy cię okraść, a i też akurat, no, byś miał pomoc pewnie. Dobra, od razu się zgadzam, że miałbym od was pomóc, chłopaki. Dobra. Więc możecie spać akurat w kiblu, a ten drugi w kuchni, ale macie mnie nie okradać, okej? Dobra, tylko nie dzwoń proszę na policję i proszę nie mów swojemu psu, żeby nas znowu gryzł. Dobra, ale w tym domu są zasady jakby co. Są trzy zasady w tym domu. Pierwsza. Musicie płacić co miesiąc czynsz, żeby tutaj mieszkać. Bo inaczej powiem ludziom, że chcieliście mnie okraść. Chociażbym i tak tego nie zrobił, bo pewnie by zauważyli, że jestem lisem humanoidalnym i by się przyczepili, więc no. Pewnie by się przestraszyli, więc no. Druga zasada. Musicie wyprowadzać Tośkę i ją karmić. Codziennie. I trzecia zasada. Ja jestem królem tego domu. Rozumiecie? A no dobra, już zrozumiemy, ale obiecaj nam psie, że nie będziesz nas gryzł. Psie.
Nie będę, ale masz mnie teraz wyprowadzić, bo za parę minut się zesram, bo tyle czekam, aż skończycie tę rozmowę.